Amica prezentuje świąteczne przepisy Tomka Jakubiaka. Pierogi to typowe świąteczne danie, moje jednak będą zupełnie inne, przede wszystkim z ciasta drożdżowego. W misce łączę drożdże z oliwą, cukrem oraz ciepłą wodą. Pozostawiam, żeby dokładnie się rozpuściły. Do takiej mikstury dodaję teraz mąki i odstawiam na bok, żeby wyrósł pierwszy etap ciasta. Do miski teraz ścieram pietruszkę, cebulę i dolewam oliwy. Podstawą farszu jest oczywiście ryba, w tym wypadku halibut. Jest bardzo delikatny. Aby farsz był troszkę słodszy, dodam do niego suszonej żurawiny. Świetnie komponuje się ze świętami. Do całości dodam jeszcze śmietany, ona da takiej aksamitności i delikatności w farszu. Całość należy wstawić do lodówki, by się dokładnie schłodziło. Piekarnik Integra Smart ma wgranych bardzo dużo przepisów, co stanowczo ułatwia pieczenie. Muszę znaleźć tylko odpowiedni program na ciasto. Pierogi będą pieczone, więc uważam, że niezbędny tutaj jest sos. W tym wypadku świetnie będzie pasował żurawinowy. Na patelnię wrzucam mrożoną żurawinę i zasypuję brązowym cukrem. Do tego dodaję jeszcze sok z pomarańcza i odrobinę skórki. Całość na małym ogniu powinna około piętnastu do dwudziestu minut się gotować. Do pierwszego etapu rozczynu dodaję pozostałą część mąki i wyrabiam ciasto. Do ciasta dolewam jeszcze oliwy, żeby było bardziej elastyczne i delikatniejsze. Ciasto drożdżowe trzeba bardzo, ale to bardzo cienko rozwałkować, ponieważ podczas pieczenia jeszcze urośnie. Na wycięte tradycyjne kółeczka układam teraz farsz i lepię pierogi. Ciasto drożdżowe trzeba dużo mocniej ściskać na krawędziach. Blachę do piekarnika smaruję lekko oliwą, po czym układam na niej pierogi. Każdego pieroga jeszcze posmaruję trochę oliwą z wierzchu, żeby był bardziej chrupiący i miał ładniejszy kolor. Korzystanie z tego piekarnika to sama przyjemność, jest taki prosty w obsłudze. Gotową żurawinę teraz przecieram przez drobne sitko. Chodzi o to, żeby sos był bardzo aksamitny. O, pierogi widać, że są już idealnie złociste, gdzieniegdzie się bardziej przyrumieniły. Na talerz teraz trochę sosu, na to kupa pierogów i można jeść.